Śladem białego wilka to komiks należący do serii Kajtek i Koko autorstwa Janusza Christy, który pierwotnie ukazał się w odcinkach w wersji czarno-białej w Wieczorze Wybrzeża na przełomie roku 1966-67. Składał się z 312 pasków. W 1989 został opublikowany przez Krajową Agencję Wydawniczą w wersji pokolorowanej w trzech albumach i na tę właśnie wersję patrzymy w tej chwili. I ponownie w 2007 roku w oryginalnej wersji czarno-białej w tomie zbiorczym wydanym przez Egmont. Pierwszy album wydany przez KAW pod tytułem Śladem białego wilka opowiada o tym, jak Kajtek i Koko z powodu remontu ich statku podróżują skuterem po Polsce, gdy odnajduje ich profesor Kosmosik i zleca odnalezienie białego wilka, który grasuje w okolicy. Wilk okazuje się jednak psem, który uciekł swym właścicielom. Bohaterowie poznają podejrzaną dwójkę mężczyzn, którzy podają się za malarzy, Zamsza i jego kompana oraz parę myśliwych dowcipnisiów spacerujących po poniemieckich bunkrach. Ci pierwsi okazują się przestępcami planującymi zdobycie skarbu ukrytego w tych bunkrach. Przybywa do nich Niemiec von Bombke, jak się później okazuje poszukiwany listem gończym, który jest mózgiem całej operacji. Bandyci na wszystkie sposoby próbują pozbyć się Kajtka i Koka, co im się jednak nie udaje. Opowieść posługuje się początkowo podobnym pomysłem, na którym zbudowany był poprzedni album Na tropach Pitekantropa. W tym wypadku rodzajem podtrzymującego nasze zainteresowanie rekwizytu jest ów tytułowy Biały Wilk, który wcale nie jest wilkiem. Tam Pitekantrop okazał się nie być Pitekantropem. Zawiązanie akcji jest podobnie jak poprzednio absurdalne, bo bohaterowie nie są w żaden sposób przygotowani na poszukiwania, które mają prowadzić. Ale z czasem okazuje się, że nie o fantastyczne egzemplarze fauny się tu rozchodzi, ale o poszukiwanie skarbu w stylu typowym dla PRL-owskiej opowieści dla młodzieży lat 60., podobnym do popularnych powieści Zbigniewa Nienackiego o Panu Samochodziku czy Adama Bahdaja jak Wakacje z duchami. W książkach tych grupka chłopców, z reguły harcerzy, w czasie wakacji styka się z jakąś tajemniczą sprawą, która po rozwianiu się niezwykłej aury okazuje się dość pospolitą intrygą kryminalną.
W historiach tych celem jest zawsze jakiś skarb z czasów II wojny światowej, ukryty przez hitlerowców w zamku, czy jak w tym wypadku w bunkrze. Hersztem bandy jest z reguły obcokrajowiec, najlepiej Niemiec, co bazowało na wciąż żywej niechęci do Niemców. Ten tutaj ma dodatkowo monokl w oku, co kojarzyło się z najgorszymi typami z SS. Kajtek i Koko nie są co prawda harcerzami, ale chociaż wyglądają na dorosłych, zachowują się często jak dzieci. Są ciekawi, czasem odważni, czasem bojaźliwi, w dużej mierze bezbronni wobec ścigających ich uzbrojonych przestępców. By wytłumaczyć, dlaczego bohaterowie zmuszeni są rozwikływać zagadkę samemu, a nie zgłosić wszystko na milicję, Christa wymyśla skomplikowaną intrygę, w wyniku której są oni niesłusznie oskarżeni o przestępstwa, których nie popełnili. Drugi album nosi tytuł Duch Bunkra i opowiada o tym, jak bohaterowie zostają schwytani przez przestępców pod kierownictwem von Bombke i zmuszeni do współpracy przy odnalezieniu hitlerowskiego skarbu. Przy pomocy mapy posiadanej przez Niemca dostają się do podziemnego bunkra, gdzie najwyraźniej grasuje niewidzialny upiór, ale ten okazuje się parą myśliwych, którzy także mają chrapkę na skarb. Von Bombke pozbywa się myśliwych, Kajtka i Koka zamyka w bunkrze, radzi sobie również z detektywem wysłanym z Warszawy do jego ujęcia. Bohaterom udaje się wydostać na zewnątrz i wciąż ścigani podążają tropem przestępców, którzy po drodze pozbywają się jednego ze wspólników, po czym milicja odnajduje ich rozbity samochód w rzece. Tym razem w pierwszej części tej historii rolę białego wilka przejmuje niewidzialny duch, straszący w podziemiach bunkra, co znów skutecznie podtrzymuje nasze zainteresowanie tą dość stereotypową opowiastką. Aż do momentu, gdy czar pryska i wyjaśnia się, że żadnego ducha nie ma, co nie oznacza, że Christa pozbywa się całkowicie białego wilka. Widać, że pojawia się on w czarodziejski sposób, ilekroć bohaterowie wpadną w jakieś tarapaty, z których nie są w stanie sami się wydostać. Kolejne wydarzenia są dość przewidywalne. Domyślamy się o obecności myśliwych w bunkrze i tego, że musi prowadzić do niego drugie wyjście. Z drugiej strony świadczy to o tym, że cała intryga zbudowana jest logicznie i nie ma tu rzeczy przypadkowych. Konwencję łamie nieco postać detektywa, który jest trochę panem samochodzikiem obserwującym z oddala wydarzenia, dorosłym przyglądającym się poczynaniom dzieci. Jest on chwilami postacią poważną, a chwilami groteskową, rodzajem parodii Sherlocka Holmesa i nie do końca pasuje do reszty komiksu, który jest napisany na poważnie. Co najwyżej z prostym humorem w wykonaniu Koka, który nieco rozładowuje sytuację stale marudząc i próbując zamaskować swe tchórzostwo.
Postać detektywa jest próbą nieco poważniejszego, bardziej subtelnego pisarstwa, podczas gdy reszta stanowi komiks, w którym wszystko wytłumaczone jest do ostatniego słowa, przy użyciu olbrzymiej ilości dialogów i narracji. To przeładowanie tekstem, przegadanie powoduje, że nic tu nie jest pozostawione naszej wyobraźni i z dzisiejszego punktu widzenia jest to technika przestarzała. Trzeci album nosi tytuł Chybiony strzał. Kajtek i Koko odnajdują Von Bombkę i Zamsza w niedużej miejscowości, gdzie cała trójka wpada w łapy lokalnego przestępcy o pseudonimie Mały. Milicja jest na ich tropie i aresztuje Małego, a bohaterowie cudem uchodzą z życiem z płonącego budynku. Do Van Bombke dołącza jego wspólnik Helmut i razem planują ucieczkę z Polski przygotowanym wcześniej kutrem. Koko zostaje aresztowany, a Kajtek kradnie bandytom jedną z walizek ze skarbem, po czym razem z nimi dostaje się na łódkę, którą płyną w morze. Potem jak łódka tonie, przesiadają się na przypadkowo spotkany statek, ale Kajtek zawiadamia kapitana, że to przestępcy i zostają oni aresztowani. Jak się okazuje, skarb ukrył ten trzeci w garażu ich domu, a Niemiec wywoził za granicę walizki z cegłami. W odcinku tym Christa wprowadza kolejnego malowniczego bandytę, Małego, jakby nie do końca ufając stworzonym wcześniej czarnym charakterom. Jest to udana postać. W ostatnich scenach Kajtek i Koko wracają w znajome strony, ponownie lądując na morzu. A na koniec skarb, jak to za komuny, trafia w ręce milicji, co powoduje, że musimy mieć wątpliwości, czy warto było im się angażować w tę niebezpieczną przygodę, z której tak naprawdę w żaden sposób nie skorzystali. Poza tym po raz kolejny świat nakreślony przez Christę wydaje się bardzo mały i bohaterowie nie mają problemu z odnajdywaniem się nawzajem. A bandyci co prawda stale strzelają ze swych pistoletów, ale nie są w stanie w nic trafić, nawet we własnego psa. W Kajtka strzelają wielokrotnie, bez powodzenia i nawet gdy się wydaje, że go trafili, okazuje się, że wcale nie. Jedyny postrzelony w tej historii to kumpel Zamsza, którego próbują zlikwidować, ale i to im się nie udaje, bo wychodzi z tego z życiem. Graficznie mamy tu do czynienia z podobnym sposobem rysowania postaci, jaki widzieliśmy już wcześniej w Na tropach Pitekantropa. Z tym, że tym razem brakuje jakichś ambitnych rysunków egzotycznych miejsc. Kajtek i Koko wciąż są rysowani w bardzo dziecinny sposób. Kajtek ma przesadnie dużą głowę i niezgrabny tułów, a Koko jest na przemian silny i gamoniowaty, ale wygląd bardziej ten drugi. Pozostałe postacie są ciekawe i różnorodne, a twarze bandytów przypominają nieco te, które potem widzieliśmy w Gucku i Rochu. Pojawiają się też akcenty humorystyczne w postaci dzieci i nie wiadomo dlaczego niektórych milicjantów. W całym komiksie za to prawie nie ma postaci kobiecych, co pokazuje, do kogo był ten komiks adresowany.